Hejcia kochani. Jako iż z moją motywacją, pomysłami i oryginalnością jest dosyć słabo, postanowiłam nagrać film pod tytułem Czego nie lubię w Gacha filmikach. I tak wiem, że o tym nagrała połowa lub więcej polskiego Gacha Tuba, ale ten film będzie bardziej w moim stylu. Zanim zacznę temat, mam dla was małą informację odnośnie mini-mowie i filmiku o Gacha Club. Co do mini-mowie mam już nawet przemyślaną fabułę, ale postaci nie. Jeśli chodzi zaś o Gacha Club, zaczęłam film montować jeszcze w dzień, w który pobrałam tą aplikację, czyli 2 lipca. Nie widziałam, że nagrało o tym tyle Gacha Tuberów. Film o Gacha Club mam prawie cały skończony, jednak zobaczyłam, jakie to jest bez sensu i tak to zostawiłam. Po prostu nie podobał mi się sposób, w jaki porównałam aplikację. Brawo ja. I uznałam, że setny filmik o tym samym nie ma sensu. Okej, przejdę już do tematu odcinka. Jak pewnie większość z was zauważyła, Gacha filmy są coraz słabsze i mają pełno podtekstów. Jak i nawiązań do anime, na przykład Yaoi i Yandere. Jeśli coś pomyliłam, to przepraszam, nie znam i nie oglądam anime. Myślę, że wiecie, o co chodzi w Yaoi i Yandere. Ale czemu ty się przyczepiasz do Gacha tuberów, którzy nawiązują do wymienionych przez ciebie anime? Pomyślicie. Po pierwsze, te nawiązania to wielki odgrzewany kotlet, pełno tego na YouTubie. Po drugie, nie jest to dobre dla młodszych widzów, mam na myśli yaoi, gdzie chłopak może zajść w ciążę. Moim zdaniem takie rzeczy przeczą temu, co wpajają rodzice swoim dzieciom. Bo chcą im przekazać jakiekolwiek wartości i wychować na ludzi z normalnymi przekonaniami. To samo się tyczy Yandere. Po trzecie, filmy są robione według określonego schematu. Przytoczę tutaj schemat dobrze nam znanego gay love story. Jest sobie bad boy i kawaii boy. Bad boy, jak sama nazwa wskazuje, jest zły, ubiera się na czarno, często bierze udział w bójkach, ma problemy w szkole, cierpi na depression. Nazwałam to tak, ponieważ nie zawsze Gacha depression przypomina prawdziwą depresję. Zaś kawaii boy jest słodki, ubiera się w pastelowych kolorkach, w skrajnych przypadkach wygląda jak dziewczyna, albo po prostu chodzi w sukience, jest niski. Magicznym sposobem się w sobie zakochują, chodzą na lody, całują się, a na końcu dochodzi do scenek tak naprawdę 18+. No myślę, że każdy, kto ogląda Gacha trochę dłużej, zna ten schemat. Okej, poruszyłam już temat gay love story, teraz poruszę temat Gacha depression i Gacha alkoholizmu. Po pierwsze, jak już wspomniałam, Gacha depression nie zawsze przypomina prawdziwą depresję. Kiedy ma się depresję, nie od razu chce się umrzeć lub samookaleczać. Depresję można mieć nawet o tym nie wiedząc. To znaczy, że można czuć poczucie beznadziejności, niemocy, można być smutnym, nieswoim i tak dalej. Co do Gacha alkoholizmu, w realu nie wygląda to tak, no może w pewnych przypadkach.
Ale to jest Gacha Logika, czemu się czepiasz? Pomyślicie. Tak, ale według mnie, aby zrobić film na jakiś temat, trzeba mieć o tym temacie wiedzę. A nie, że od razu na przykład ojciec alkoholik znęca się nad swoją, dajmy na to, córką, bo matka żona ojca zmarła przy porodzie córki. Moim zdaniem ten schemat to również wielki odgrzewany kotlet. Podam tu propozycję na temat filmu o alkoholizmie. Matka porzuciła dziecko i zostawiła je ojcu. Ten stara się wychować dziecko jak najlepiej potrafi. Jednak nie może sobie poradzić po stracie ukochanej. Popada w długi i zapija swoje problemy. Pewnego dnia dziecko zauważa ojca siedzącego na krześle ze zwieszoną głową, jest pochylony nad stołem pełnym pustych butelek. Dziecko pyta się ojca, co się stało, dlaczego śpi. On nie odpowiada, bo jest pijany. Dziecko idzie do pokoju i tuli twarz w swojego misia, jest mu smutno, idzie spać. Ojciec budzi się po pewnym czasie, nic nie pamięta. Dalej nie wymyślam. Jeżeli ktoś chce wykorzystać mój pomysł, może, ale zakończenie wymyśla sam. Oczywiście jeżeli ktoś ma problemy z alkoholem, może, ale nie musi znęcać się nad swoją rodziną. Chociaż wiem, że w rodzinach w realu, gdzie są problemy alkoholowe, często występuje też przemoc domowa. Jeżeli już na serio chcecie nagrać Gacha filmik o przemocy domowej, to możecie nie korzystać z tak dobrze nam znanego schematu. O wiele lepiej będzie, jeżeli najpierw o tym poczytacie i na podstawie prawdziwych informacji zrobicie film. Uwierzcie, lepiej ogląda się film z oryginalną fabułą niż ciągle to samo. Dobrze, myślę, że chyba to wszystko, czego nie lubię w Gacha filmikach. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się ciepło. Miłych wakacji i dużo zdrówka. Do następnego filmiku.